W dzisiejszym odcinku.
Tak jest.
No, już dopływamy, udało się.
Już jesteśmy blisko, ale nie czuję nóg.
Oj, żeby tylko nóg.
Wszystkiego nie czuję. Halo, halo.
Jesteście tu, jesteście tu?
Halo.
Jestem.
O, witaj.
No i dobiegliśmy, dobiegłam do jakiejś pierwszej choinki i zobaczyłam właśnie, że właśnie ten z lornety, że stoisz ty, stał ktoś jeszcze i jeden ten właśnie bojlerowiec. No to dzida, pobiegłam, <laughs> robimy plecy i ty mówisz dojeżdżamy, no to dojeżdżamy.
<laughs> Ale ja zadałem pytanie i ktoś mówi, dobra, dojeżdżamy. I oni wbiegli dobrze w
Ja mówię, dojeżdżamy.
Kto to powiedział?
pozycję, pozycję zajęli dobrą w lesie, a my... Żyjemy na razie, dobrze.
No już połowa za nami.
Połowa? Dobrze. Jak się trzymasz? Zimno ci? Ej, znaczy, jak kurwa, zimno ci, bo ja powiem ci, mi odpierdala już.
Yy,
Głosowa.
no właśnie, powiem szczerze, że przed chwilą troszkę cieplej mi się zrobiło.
<laughs>
Nie wiem.
Ech, dobra, płyńmy, płyńmy. <laughs> Kurwa, mi się głosy mylą.
Tak.
Pago chce chyba Gucia przebić. Od sześciu godzin próbuje na streamie przejść jedną mapkę K Z. K Z co to jest? I nadal nie potrafi, ale się jebaniec nie chce poddać. <laughs> Ale się rozkmina. U, Unstoppable, pięćdziesiąt złotych, stary. Poczekaj, bo się nie wyświetlił donate. Już, już to naprawiam. Już to naprawiam, mordziu. No, to pięćdziesiąt złotych naprawdę bardzo dużo, stary. I pamiętaj, że zawsze możesz tutaj przyjść z różnymi rozterkami, problemami. Mimo że jesteśmy mimo wszystko obcymi ludźmi dla siebie, to wydaje mi się, że te, za tymi ksywkami na czacie faktycznie czują się całkiem, yy, są całkiem dobre mordy, jeżeli chodzi o nasze community, więc śmiało, wal jak w dym, stary. Dzięki serdeczne za wsparcie, za pięć dyszek. I pamiętaj, tak jest.
No, już dopływamy, udało się.
Już jesteśmy blisko, ale nie czuję nóg.
Oj, żeby tylko nóg.
Wszystkiego nie czuję. Dzika mamy, zobacz, możemy dzika zabić. Dawaj go. Desant na dzika.
Dam radę?
To dzik po cichaczu liczy na niedźwiedzia. Ucieka, spierdala.
Nie.
Yy, nie wiem, Bykos. Uuu, Kaskas, dziękuję serdecznie. Subik dla Unstoppable, dziękuję bardzo. Dobra. To co? W którą stronę teraz?
Prawie.
Oj.
W prawo, w prawo.
Uuu, zamarzam. Musimy, musimy coś rozpalić.
O, może jakieś ognisko, tak.
Nie możemy być w jednym ruchu, bez ruchu. Zamarzniemy.
O, tutaj jest nawet, ktoś rozpalał. Ja nie wiem, czy to ratuje.
Ech, tak, ale potrzebujemy nadal patyków.
A kłody?
Kłodę? Możesz spróbować i pociąć później na drewno opałowe.
Dobra.
Dobra, już masz jedną. Masz dwie. Masz dwie, nie tnij więcej.
Tak, tak, tak.
Spróbuj to pociąć na łopałówkę.
Uff, się wyziębiłem.
O, udało mi się w gaciach przytrzymać zapałki. Są jeszcze suche. Stara preperska metoda. Zawinąłem ją w skarpetę.
A tak.
A później do gaci.
Trzeba to...
Ale zimno. Mam zdrętwiałe palce całkiem. O, o. Jednak trochę wilgotne są te zapałki. O, jest. Poli się.
Ja nie mam, ale mam, mam palnik.
Poli się, poli się, poli się.
O.
O, tak.
I w którą stronę teraz powinniśmy pobiec?
Eee, tamto.
Dobra. Siema, co to za serwer? Masz po prawej stronie, mordeczko, w górnym rogu Twilight R P. Ty, zobacz, po płynięciu ile ten dostałem. O, przetrwanie. Mam już plus sześćdziesiąt procent do rozpalania ogniska. Lekko atletyka, co ja mogę tutaj dodać? Odporność jeszcze, zobacz. Werder, tak się sezon nic kończy.
O, już trochę lepiej.
No jeszcze tylko muszę kamizelkę podsuszyć i zaraz ruszamy.
Tak, tak.
Kocham ten nocny stream, bo tak leżę i słucham, to przynajmniej jest jakieś poczucie, że ktoś gada na żywo i miło się słucha i przysypia. Pewnie, pewnie dużo jest takich osób, które przy tym nocnym dejzioku lubią sobie komara przyciąć i zasnąć. Bardzo się cieszę. Dobra, mamy to. Niech to schnie i lecimy. Tak, wstajesz rano, ja ten po motorynkę jeszcze. Ile my, Del Bombel, po tą motorynkę lecieliśmy? Tam chyba do dziesiątej rano, nie? Tak, bo najpierw ją znaleźliśmy, później pojechaliśmy do domu, później potrzebowaliśmy pieniędzy, później po części. Tak, jakieś umiejętności, jakieś mody są, że po prostu, wiesz, dostajesz X P, twoja postać jest coraz lepsza w różnych rzeczach, nie? Dobra, gotowy.
Gotowy? Możemy ruszać?
Gotowy. Możemy biec. Dobra, w którą stronę?
A, no dobra, no to w tę stronę.
Tu? Dobra. Przez górę na skuśkę?
Tak, tak. No, byłoby trochę szybciej, na pewno.
No to przez górę, żebyśmy dotarli zanim słońce zajdzie.
Tak, tak, tak.
Yy, tak, to w D Z S Launcher znajdziesz ten serwerek, tylko pamiętaj, że musisz mieć W L K na serwerze, to znaczy administracja musi cię dopuścić, bez tego ani rusz. Nie da się tak po prostu połączyć, mordzia. W L K, czyli musisz zostać wpisany na whitelistę. E, to jest sytuacja, w której musisz wejść na Discord, zaaplikować o to, żeby cię wpuścili na serwer, no i e, jak już się zgodzą, wyrażą zgodę, to wtedy będziesz mógł wejść na serwer. Ale nie jest to jakiś trudny proces. O cię panie, no trzeba ten Twilight R P, wpisz Discord na, e, w Google sobie znajdź Discorda. Trzeba podnieść, podejść do egzaminu, tak jest. Sprawdzamy jeszcze to miejsce.
Tak, tak, tak.
O, jedzonko. Dobre znalezisko. Szen. Dobra, myślę, że możemy ruszać.
Boże, kochany.
<laughs> I gdzie?
Ale się wystraszyłem.
Poczekaj.
O, plecak, plecak.
Tak, tak, tak. Ale chyba masz lepszą torbę.
A, tak. E, właśnie, od której strony my przyszliśmy? E, stamtąd chyba, prawda? Czyli... Tak, tak, czyli... O.
Tu proszę?
A, tak, tak.
Tu proszę?
Tak, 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 tak. E, jak tutaj ta rzeka...
Tak, latarni widać nawet. Tak, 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 lecimy.
Tak, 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 tak.
Ty, ja pamiętasz, jak mi wróżbita wróżył babę bezdomną z dworca? Co miałem jej dać? Chleb? No to jej nie spotkałem. Wróżba się nie sprawdziła.
Chciałoby się coś pod dupę podłożyć i zjechać stąd.
Żartujesz, że to ty byłeś? To ty byłeś? Co dzwoniłeś, że ten, że kobietę szukasz? To ty byłeś? Ja pamiętam, że ty miałeś jej... A, że powie ci, że nic nie jadła, a ty masz zapytać ją, czy dawno nie uprawiała seksu. Jaki surf? Mm, prawy górny róg Twilight R P.
Tutaj ta rzeka się rozwidla i to my tutaj, z tego co pamiętam, to na lewo będziemy jeszcze jali.
Tak, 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 tak.
To już będzie tam.
Tak, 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 tak. Ciekawe, czy ktoś jeszcze będzie w domu.
Dobra.
O, jeszcze restart nas czeka. Jep, i ten filmik wycinek lata po całym TikToku. No to proszę, no. <laughs> Nie spodziewałem się, że to ty dowoliłeś. Swoją drogą zajebisty telefon. I fajna wróżba. Jako, y, ja obecnie na innym, jak oceniasz rozgrywkę tu, co na plus, co na minus na ten moment? Na plus na pewno różnorodność itemów. Dużo jest rzeczy takich łatwo do jedzenia, nie brakuje i tak dalej, i tak dalej. Co jest na pewno przystępniejsze dla nowego gracza.
O, kojarzę tę drogę, już niedaleko.
Co na minus? Ciężko mi powiedzieć, bo tak naprawdę no sezon, ja zawsze wiesz, w pierwszym miesiącu potrafiłem po dwieście czterdzieści godzin grać.
Tam w lewo też jest taki obóz.
Tutaj nie spędziłem aż tak wielu godzin, ale wydaje mi się, że zombiaki wojskowe mogłyby być trochę trudniejsze niż na dwa strzały z dzidy, nie? <laughs> Cieszę się z to, Pawle. Jesteśmy. Tylko pytanie, czy zdążymy przed restartem. Restart za pewnie o czwartej powinien się zacząć, ale będzie za minutę, coś czuję. Halo, halo.
O.
Jesteście tu, jesteście tu?
Halo.
Jestem.
O, witaj. O.
Tutaj, wiecie?
Witaj, Emma, witaj. A, poczekaj.
Nie wychodziłam do nich sama.
Witaj. Co się działo? Jakaś impreza była? Powiedz.
Jaka impreza. Jaka impreza?
Co się działo?
Co się działo? Obudziliśmy się...
Kiedy? Gdzie? Przecież ja byłam... Ja też się obudziłam.
Gdzie ty byłaś?
No, byliśmy razem, a potem... Co się stało?
Nie pamiętam.
Ale ty tu do, dopłynęłaś tu?
Ja też nie.
Dopłynęłaś tu?
Dopłynęłam.
Naprawdę?
O!
Tak, tak. Hm?
O. Zapytam, czy wbijają jeszcze. No do co? Restarcik. Dopłynęłaś tutaj? Dopłynęłam. Dobra, wbijam ze streamem na Discorda. Widzę, że siedzą. Widzę, że wbili. No siemano.
Siemano.
Siemanko.
Siemanko.
No dobra, opowiadajcie, co tam się działo?
No co cało?
<laughs>
No, no mieliśmy ich dojechać, tak?
<laughs>
Ja ci powiem, co Preppers zrobił.
Znaczy to ogólnie ta akcja się zaczęła już wcześniej, wiecie, jak ja się od was dzieliłam, byłam w domkach myśliwskich.
Tak? Aha.
I ja stamtąd biegłam prosto na tą militarkę, na którą wy pobiegliście, bo ja widziałam, że wy tam pobiegliście.
Tak.
No i już byłam prawie pod tą militarką, pod, pod górą.
O.
No i słyszę z tyłu, ej, zatrzymaj się, dokąd tak biegniesz. Eee.
Aha.
No i oni mi zrobili plecy. No i tam postaliśmy, bardzo długo gadaliśmy. Oni się później zaczęli tak tam między sobą trochę niby kłócić. No ogólnie fajnie tak roleplayowo, spoczko tam było.
Aha.
E, coś tam o tych, e, ten, coś tam sobie pogadaliśmy bardzo długo, no i się zaczęli strzelać, więc ja miałam nadzieję, że, że wy usłyszycie te strzały, bo ja mówiłam, że moje friends tam bardzo dużo
Siema, Heimer. No tak,
No i
napływają i
słyszeliśmy, słyszeliśmy i biegliśmy i szukaliśmy cię, tak.
słyszeliśmy, słyszeliśmy. Tak, tak, tak.
No, no i później tak naprawdę co tutaj właśnie chłopaki dobiegli, ktoś tam z góry celował z jakiejś beka coś tam.
To ja no.
No i oni mówią, żeby, żeby, żeby przestali strzelać. No to ja mówię, dobra, to my pójdziemy tam do nich. No i poszliśmy tam do nich i ja mówię, słuchajcie, zbierzmy się w jedną całość, podchodzimy tam i na pewne hasło Nie mogę powiedzieć jakie teraz.
Mhm, mhm.
<chuckles> Na pewne hasło poddajemy ich, no nie?
Mhm.
I
Oni jak tylko was zauważyli, że wracacie i że to jest duża ekipa, to zaczęli uciekać.
Nie, nie, nie. Nie, nie,
Nie.
Nie, nie, oni nagle uciekli.
nie. My tam za bardzo za długo staliśmy, bo tam były oczywiście dyskusje i ja mówię: "Szybko, szybko, no to musi być quick". A tam: "E, ta, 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 a to srata, te, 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 a tu masz plecak, a tu masz
A tu masz plecak, a tu masz to, a, a, a masz amunicję? <laughs>
No i się nie mogłam tutaj dogadać i chyba Ida właśnie pobiegła.
No, ja pobiegłam i napadły napadło mnie pięć zombiaków na raz, więc
No i my wróciliśmy my wróciliśmy do nich i coś tam, że dobra, to oni już nie chcą, oni już nie chcą, oni już nie chcą. No i zobaczyłam, że, że ten, i się tam rozstaliśmy. No i jak wbie- biegłam na górę, to jeszcze popatrzyłam z lornetki, że oni biegną na te domki myśliwskie. No i my pobiegliśmy pod górę ciebie szukać, a ktoś tutaj z ekipy mówi, że a mieliśmy się spotkać za piętnaście minut na domkach myśliwskich.
No, bo byliśmy umówieni.
A ja mówię,
No tak.
No.
kurwa, przecież oni pobiegli na domki myśliwskie. Dobra, zabijamy i pobiegliśmy.
No tak.
No i dobiegliśmy, dobiegłam do jakiejś pierwszej choinki i zobaczyłam właśnie, że właśnie ten z lornety, że stoisz ty, stał ktoś jeszcze i jeden ten właśnie bojlerowiec. No to dzida, pobiegłam, <laughs> robimy plecy i ty mówisz, dojeżdżamy, no to dojeżdżamy.
Ale ja zadałem pytanie i ktoś mówi, dobra, dojeżdżamy. I oni wbiegli dobrze w
Ja mówię, dojeżdżamy.
Kto to powiedział?
pozycję, pozycję zajęli dobrą w lesie, a my, kurwa, za krzaczkiem jednym, kurwa, we trójkę się chowaliśmy.
Ja mówię, wy pobiegliście wszyscy prosto na nich, jak po prostu jak jeden ten, a ja tymi, tymi skałami w lewo, tymi drzewkami małymi na tą ich linię drzew. Zanim ja tam dobiegłam, to oni już was, bo ja cały czas jak wy się strzelaliście, to ja wiedziałam, z której strony te strzały padają.
Aha.
Więc ja podchodziłam coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. Poczekałam chwilę w kwiatku i zob-, kwiatku, krzaku i zobaczyłam, że oni już tam podbiegają do was i, i, i tam u was już są, na górze.
Mhm.
Więc ja z tej pierwszej linii drzew znowu choinka, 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 choinka i dobiegłam do tej ostatniej choinki, przy której Ida leżała z drugiej <laughs> strony. I tak, z lewej strony, psz, z biodra, dobra, leży.
<laughs>
Z prawej strony się wychylam choinki, psz, z biodra, leży. Tamten drugi wstaje, znowu, psz, leży. I tego, i tego i znowu tamten podbiegł z tą tundrą akurat chyba.
Mhm.
Widziałam, że celuje, ja znowu z biodra patrzę, leżą i nie wiem czemu, ale mi się jeszcze coś ubzdurało w ogóle, że, yy, że jeszcze jed-, że ten jeden jednak nie leży. Nie wiem dlaczego, ja byłam w takim stresie, mi się tak ubzdurało i jeszcze chyba idę niechcący <laughs> dobiłam.
Jeszcze mnie dobiłaś.
Ja się skradałam tak, skradałam się i słyszę tylko i, i, i. Ja myślałam, że on jest postrzelony i, i wiesz, i podchodzę i mówię, poddaj się, to koniec. No nie, psz. <laughs> A to się okazało, że to biedna Ida. To.
O Jezu, czyli dożyła.
No i znalazłam
Ja już raczej ja już raczej nie żyłam wtedy, wiesz, to raczej już wtedy było serio?
Nie, żyłaś jeszcze, żyłaś, no uwierz mi, że żyłaś.
To było to i tak miałam czarny ekran, więc nic nie słyszałam, nic nie widziałam.
No bo miałaś takie low, że ten, no i udało mi się podnieść Francisa I ja mówię, i ja cały czas byłam przekonana, że, tego, że ten jeden nam uciekł.
No.
Ja mówię, może na te domki na górze.
Mhm.
Mówię do Francisa, żeby mi patrzył te domki na górze. No i zabrałam tego, <laughs> tą tundrę i on mówi, ktoś biegnie, ktoś biegnie z góry, lewa strona domki, no nie? No to ja znowu na lewą stronę, wpinam się po tych, po tych y, kamieniach i już mam na celowniku i oni mi krzyczą, nie strzelaj, nie strzelaj, to, to Dylan. A ja mówię, o Boże, już mówię,
Ja ci powiem, co ja zrobiłem.
<laughs>
Ja się najbardziej przyczyniłem do naszej wygranej.
O!
Oho.
Podawałem info y, Matsowi, y, adeptowi Preppersowi, w momencie, w którym on zaczął wrzeszczeć pomocy, pomocy, <laughs> ja kurwa.
Tak, tak, to prawda. Tak.
Wziąłem, tak sobie pomyślałem, <laughs> nie. Uciekłem za domki, położyłem się spać za kamieniem <laughs> i jak strzały ustały, <laughs> to na kucaku podszedłem i sobie tylko myślałem tak, Boże, jestem tchórzem. <laughs>
No ja zacząłem się drzeć, jak dostałem już. I patrzę pół co. Zdążyłem się tam obandażować, ale pół co mi i tak
Ja nie zdążyłam, bo właśnie
Przepraszam,
przebili, więc...
chciałam.
przepraszam Wika, ale naprawdę myślałam, że
Dobra, luz, jakby nic się nie stało.
Ja stwierdziłem, że was zlutuję.
Aha,
Ja tam,
Ja nigdy w
dobra.
ja tam chyba jednego, jednego trafiłem, ale, ale napisali mi później na czacie tam chłopaki właśnie z tej ekipy, że ten flash dużo zmienił, bo oni dostali y, y, takiego, wiesz, mózgu y, i nie mogli chodzić.
ja nawet Hmm? Ja widziałam, że jeden tam kuśtykał, ja widziałam, jak jeden tam kuśtykał, bo ja go widziałam, jak on wbiegał tam pod górę, więc ja go widziałam, jak on kuśtykał.
A ja rzuciłem flasha na odwrocie, mówię, muszę spierdalać, bo zaraz mnie dojadą na tym krzaku. I tak mówię, kurwa, i patrzę flash, jeb, <laughs> za plecy.
No to ja ich tak naprawdę po, po prostu postrzeliłam, no.
Pięknie, pięknie zrobiłaś.
Tego Blaze'a.
Pięknie, ale piękno. No tutaj widać, że z kuzynem grane było. Widać, że z kuzynem grane było. Czyli można powiedzieć, że wygraliśmy tę bitkę, tak?
No, powiem tak, straty w ludziach są.
<laughs> I... No straty w ludziach są. A, a Dylan przeżył?
Jeden, jeden.
Dylan przeżył?
Tak, tak. No, ja, słuchaj, ja uciekłem, jak, jak, jak Jesse zaczął wrzeszczeć, kurwa, że pomocy, pomocy, to ja stwierdziłem, nie no, muszę go zostawić na śmierć, idę.
<laughs> Preppers.
<laughs>
Ale powiem wam, no.
Zostawił, zostawił adepta.
Ale ja miałem bekę jak chuj, ja się tak śmiałem, że w sensie ten, że go uczyłem tyle, jak chodzić, on się tak cieszył, kurwa, że miał te spodnie.
<laughs> No.
<laughs> I sobie myślę, co ja zrobiłem, kurwa, jestem tchórzem.
Mało tego, ja w krzaku na dole, ja w krzaku na dole zrzuciłam wszystkie rzeczy, które się świecą, czyli tak, zostawiłam tam łom, plecak, y, jakieś tam wszystkie pierdoły pozrzucałam do tego krzaka i nie miałam przy sobie nawet jednego bandaża.
A ja spałem za kamieniem.
Jakbym dostała, a dostałam, tylko że siniaka miałam, bo kamizelka mnie chyba uchroniła, albo krzak, nie wiem.
Mhm.
Albo ta choinka mi uratowała życie, albo ta kamizelka, bo miałam siniaka, faktycznie dostałam przez chwilę.
Właśnie ja niby dostałem w płuco, ale miałem kamizelkę, więc to jakby, nie wiem, przebiło?
Czy to już taki kaliber broni mieli, czy? Nie wiem, ja się nie znam.
Nie no, jak ja zobaczyłam tą tundrę, mówię, o ja pierdolę. <laughs> Jak zobaczyłam dwóch na plecach, mówię, o kurczę, dobrze, że ja akurat nie miałam nic przy sobie takiego cennego.
Ale dobrze zrobiłaś, no. Pięknie, piękna akcja, no.
Ja nawet broni nie miałam, <laughs> ja tam z łomem stałam.
Ale bardzo dobrze właśnie to, że wy się strzelaliście tam, y, ten, bo ja cały czas wiedziałam, w którą stronę mam biec, bo wiedziałam, z których krzaków te strzały lecą.
Tak, tak, tak. Tak.
Ja próbowałem coś trafić, ale już widziałem w pewnym momencie on kucnął, przycelowałem na niego i zacząłem tylko lunety błysk i czarny ekran.
Ja tam wszystko z biodra.
Z biodra? Ale czym?
Biodra, no przytrzymujesz Nie, ja miałam Blaze'a.
Tą B K osiemnaście czy czym? A co to jest?
No taka dwustrzałowa, ten, dwa pociski tam do niej wchodzą, trzysta osiem.
A, trzysta osiem win. No, no, no. To mocno.
I jak przytrzymasz prawy, prawy przycisk, to z biodra strzelasz, nie masz tego celownika, nie, nie wstrzymujesz oddechu, tylko tak psz, z biodra.
Mhm, mhm.
Na blisko z biodra się, o tak, na
Niesamowite. Niesamowite.
Wybacz mi, Mac.
Ale przepraszam, że akurat nie was uratować, ale to naprawdę była giga obiegówa <chuckles> po krzakach.
Przepraszaj go i C.
Giga obiegówa z lewej strony. Mało tego, ja w pewnym momencie myślałam, że ja już sobie nogę złamię, bo tam była taka dziura wielka w tych...
Mhm.
Ja bym tam utknęła. Ja stamtąd to już nie było wyjścia. Tam była taka wielka dziura na tych kamieniach, ja tam spadłam i jakoś się utrzymałam na krawędzi tych kamieni i nie spadłam tam na dół, ale jak popatrzyłam, to no, złamana noga sto procent. <chuckles>
Ja już nie mam swoich ukochanych ciuchów.
No, ja chciałem ci wziąć te spodnie, naprawdę. Próbowałem znaleźć miejsce i siedziałem tylko i kombinowałem, jak te spodnie wcisnąć.
<laughs>
Kombinowałem, jak te spodnie wcisnąć i tylko słyszę w tle tam właśnie yolczanix. Nie, szybko, szybko, musimy iść szybko. Ja sobie myślę, kurwa, te spodnie.
<unintelligible>
Ale ona mówiła przez pół godziny szybko, szybko i żeśmy nadal wszyscy stali i lutowali.
Wiem, a ja naprawdę próbowałem.
Tutaj jest że założysz już szmatki.
Tragedia.
No nieźle, nieźle.
Nie no, śmiesznie wyszło.
<laughs> A ja, ja, ja słuchajcie, ja tą kulę miałem cały czas, nie? Ja chodziłem z tą kulą, kurwa, w środku, nie? H P miałem na czerwono. Śmiesznie było.
Także tak to wyszło. Ja pozrzucałam wszystkie oczojebne.
Ale już nie, nie wchodzicie do gierki, tak?
Ja już nie, ja już nie.
No, my wchodzimy.
No my wchodzimy, bo jesteśmy już blisko.
No my wchodzimy, chcemy to donieść, nie?
Ja jestem już w bazie, także już
Jasne,
My
mam jutro safe.
jasne. Ja też już dotarłem do bazy, to może po prostu jutro się zobaczymy.
tylko do was. Tak.
No pewnie.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Dobranoc, pa pa.
To dobranoc widzowie, dobranoc, dobranoc ekipa.
Dobranoc.
Yy, pewnie jutro się zobaczymy no, na którejś godzince.
<unintelligible>
To trzymajcie się, cześć.
Na
Pa pa.
Dobrej
Hej.
razie, na razie, miłego.
nocki.
Cześć, dobrej nocy. Papa widzowie, do juterka.